Z góry jest zarzucone, że powinien być to chłopak.
I źle się wypowiada o swoich rodzicach.
Idealny typ chłopaka, kochający.
Powinien się tak zachować, żeby pokazać, że ma kaskę.
Kiedy pluje na chodnik.
Nie chciałbym się czuć niżej niż ona.
Siemano widzowie, dzisiaj poruszymy temat relacji damsko-męskich i zapytamy, kto powinien płacić za pierwszą randkę i dlaczego powinien być to chłopak. Zapraszam do oglądania.
Za pierwszą randkę, jeżeli chłopak zaprosił, to powinien chłopak zapłacić.
Oczywiście, że chłopak.
Oczywiście, że chłopak.
No jasne, że kobieta, nie?
Pół na pół niekoniecznie może. Ten, kto zaprasza, ten płaci, tak uważam.
Według mnie to powinniśmy się tak porówno, chyba że na przykład mężczyzna zapłasza, zaprasza pierwszy.
Chyba że jest sponsorem.
Nie no.
Będąc równym, no to pół na pół, nie?
Chłopak.
Be, bezsprzecznie chłopak.
Tak.
Chłopak powinien, raczej tak z grzeczności?
Bez sensu trochę.
No, no mężczyzna oczywiście.
To zależy. Chyba chłopak.
Pierwszą randkę? No chyba chłopak, nie?
Chłopak.
Zależy, kto zaprosi też.
Inni koledzy właśnie mówili, że pół na pół.
Nie no, chłopak.
Nie, no jak to randka, to nie.
Okay, no.
Na pół.
Na pół.
Tak.
Czemu na pół? A to każdy mówi...
Osoba, która zaprosiła.
No, bo każdy mówi, że mężczyzna mimo wszystko.
Nie, nigdy w życiu.
Nigdy w życiu.
Nie. Czemu?
Ja myślę, że pół na pół na początek. Tak, ale wiadomo, jak facet najpierw zapłaci, to też jest lepiej.
Uważam, że mężczyzna jednak powinien płacić. Tak, powinien, że powinien się tak zachować, żeby pokazać, że ma kaskę.
Osoba, która zaprasza, powinna płacić.
Mężczyzna.
Mężczyzna, no.
Pół na pół raczej. No.
No. Uważam po prostu, że kto zaprosi, ten powinien postawić tą kolację.
Każdy w sobie za siebie.
Mi się wydaje, że mężczyzna, no bo to on jakby, za, no w zależności kto zaprasza, ale mi się wydaje, że w geście jest to bardziej mężczyzny niż kobiety.
Z góry jest zarzucone, że powinien być to chłopak. Moim zdaniem powinny być to dwie osoby, jedna płaci za siebie i druga to samo.
Szczerze uważam, że nie powinno być tak, że jakby jest taki, wiesz, konstrukt, że mężczyzna musi płacić za każdym razem. W sensie to jest miłe, ale jakby nie powinno być takiego jakby narzucenia, że to jest jakiś męski obowiązek.
Okej, no to gdzie, gdzie byś zabrał dziewczynę w takim razie za pierwszym razem?
Ja bym zabrał do jakiegoś klubu jazzowego.
Kawiarni do Kolumbusa kiedyś zabrałem i było bardzo przyjemnie.
Bardzo przyjemnie. To była pierwsza faktycznie.
Tak, to była pierwsza randka nasza.
Od tamtej pory już się zakochaliście w sobie.
E, no na pewien czas, tak.
Już z nią nie jesteś.
Niestety nie. W sensie niestety, no może istety.
No najlepsza pierwsza randka to jest takie albo kino, albo jakaś restauracja.
Plaża, zachód słońca, jakieś winko, kocyk i jedzonko.
Kino jest spoko.
Kino?
Tak.
A to tam chyba się tak mało rozmawia w kinie.
Niekoniecznie, zależy z kim.
Po prostu, żeby porozmawiać. Na pewno kino nie jest na pierwszą randkę dobrym pomysłem.
No nie wiem, najlepiej zawsze na pierwszej to porozmawiać, na pewno nie do kina, nie? Ani
W góry.
W góry.
W góry, no.
W góry.
W góry.
Słowacja najlepiej, no. Góry, przejście, no. Jeszcze żeby nas niedźwiedzie jeszcze zjadły. To by było spoko.
Chyba gdzieś na łono natury, jak będzie ciepło, jakiś piknik albo coś takiego, to...
Nie. Galerii sztuki?
Aktywna, żeby porobić coś fajnego takiego, żeby dało może...
Na bieżnie byście poszli.
Jestem tradycjonalistą, więc kawiarnia.
Jakaś wymarzona randka, gdzie byście zabrali dziewczynę, jakaś taka, może nie pierwsza, ale taka.
Przy wschodzie słońca.
Na koniu przy wschodzie słońca. Umiesz jeździć na koniu?
Nie, ale to jest kwestia...
Ale ważne, że ona by umiała, nie?
No, ona na pewno umie.
Myślę, że najlepiej na spacer porozmawiać, tak normalnie po prostu, żeby się poznać na początku.
Może w takie miejsca jak na przykład park, gdzieś się przejść, jakaś restauracja, kawiarnia, coś w tym stylu.
Na kurs pirsarstwa. Jeżeli by mi coś takiego wymyślił, to...
To, to chyba po prostu musiałby ci dać bon i powiedział idź i ten.
Tak, tak. Idź ze mną.
Chyba, że Idź z tobą.
Jakieś może wspólne zajęcia, malowanie razem obrazu na ładnym widoku.
No to taka pierwsza, no to myślę jakiś spacer do parku czy coś takiego.
Pooglądanie jakichś filmów, po prostu porozmawianie sobie, to jest w porządku.
Do żabki na hot doga też można.
Orlen hot dog.
Był dzisiaj chłopak w odcinku, który mówił o hot dogu żabce, to też satysfakcjonuje?
Nigdy w życiu.
Nie, tylko Orlen.
Tak.
Okej, no to niestety. Bo ile musi mieć w portfelu?
No ja wiesz, ja dążę do tego, żebym sama sobie była w stanie zapewnić godną przyszłość.
A to nie jest ważne. Jak ja sama zarabiam, to, to niepotrzebne mi kogoś zarobki.
To nie jest jakaś pierwszorzędna cecha, żeby był bogaty.
No to, to faktycznie chłopak powinien więcej zarabiać?
No ja, ja uważam, że tak, że powinien po potrafić utrzymać kobietę.
No tak, na pewno.
Ile musi mieć w portfelu?
Nie o to chodzi.
No w tym wieku jeszcze nie o to chodzi. Jakbyś się czuł, jakby to nagle twoja kobieta zaczęła, nie wiem, więcej zarabiać od ciebie albo po prostu więcej zarabiała?
No ja bym się czuł kiepsko, no ogólnie poczułbym się tra trochę taki niżej.
No mogłaby zarabiać więcej, ale to nie miałbym z tego z tym problemu.
To jakieś dwa albo trzy red flagi, które no odpychają od, od faceta, no powodują, że no nie byłabyś zainteresowana.
Na pewno kłamanie w żywe oczy.
Multum przyjaciółek, niech będzie.
Nie odpisuję, ignoruję. To jest straszne.
No, na, na pewno jak wspomina o swoich byłych związkach, czy coś takiego, to jest...
Że mówię o swoich byłych na przykład?
Kluby, kluby.
Za dużo po prostu.
Tak, jak wstawia te fotki na Instagrama takie półnagie, wiesz o co chodzi.
Jeszcze dużo imprezuje, to tak.
No to myślę, że na pewno palenie, picie.
Pierwsze to brak szacunku do mnie.
Kiedy jest nieufny?
Nie pyta na co dzień. Co u ciebie?
Podwójne standardy, ty, typu tu chce być niezależna kobieta, a tak jak mówisz, na pierwszej randce płaci facet.
Wypisuję do za dużo chłopaków, nie? Coś w tym stylu. Taka większa znajomość to jest coś w tym stylu.
Nie wiem, nie wiem jak idealnie tak w jednym słowie podsumować taką dziewczynę, ale wolę, wolę nie mówić.
Jak ogląda za dużo dup na Instagramie?
Jak jest manipulujący.
Brak poczucia humoru, ja bardzo lubię poczucie humoru, więc...
Że jest niekulturalny wobec starszych osób?
Jakieś takie standardy, że dziewczyna ma wyglądać tak i tak, że masz robić to i to.
Kiedy nie szanuje swojej mamy. I źle się wypowiada o swoich rodzicach.
Jakaś taka niewierność, okłamywanie.
Na pewno jeżeli zmienia chłopaka, co na przykład co randkę i się bawi.
Za dużo gada i za mało pyta i interesuje się mną.
No co, nie interesuje się mną?
Zazdrość na pewno.
Jest zazdrosny,
Kontroluje za bardzo.
Porównywanie do swoich byłych.
E, I kiedy pluje na chodnik.
Co, y, czym musiałby ci zaimponować chłopak, żeby, żebyś się zgodziła z nim na randkę?
Myślę, że na pewno charakterem.
Idealny typ chłopaka, kochający, zabawny, opiekuńczy.
I żeby też szanował kobiety. No miły, taki troskliwy.
Nie wiem, najważniejsze, żeby był szczery i lojalny, mi się wydaje.
Kurde, no jak są zaradni.
Właśnie koty muszę lubić.
No wiadomo, że jak się pierwszy raz kogoś spotyka, to pierwsze co to się patrzy na wygląd. Ale potem Poczucie humoru, uśmiech.
Też jest szczera.
Po prostu potrafi wypowiedzieć się na jakieś takie poważne tematy.
No nie, no musi być atrakcyjna, no po prostu musi się podobać mi, tak?
Tylko wygląd.
No też jakby cechy charakteru, nie? Jakieś oznaki inteligencji musi w sobie posiadać, tak?
Ładnie pachnie.
Okej.
A no przyciąga mnie na przykład ładny zapach, albo, i, no i wygląd oczywiście. No i charakter, charakter też.
Tak, i na przykład przepuszczę dziewczyny w drzwiach, to jest bardzo ważne, a teraz mało chłopaków tak robi.
No nie wiem, jakaś taka powiedzmy energia życiowa, taka chęć do żeby to jakby ta druga strona, wiesz, też mnie motywowała do, do jakichś rzeczy.
No co, ja- no właśnie to jest taka odwrotność tego, co powiedziałem, nie?
To dupa, cycki.
Nie! Na pierwszym miejscu jest moim zdaniem charakter, nie?
No na pewno atrakcyjna, mądra.
Jak coś ma po prostu nalane w głowie, nie jest po prostu, wiesz, nie leci na kaskę.
Nie jest pusta.
Nie jest pusta, no taka hoe, typowa hoe, pamiętajcie, J głupie hoe.
Mądra, ładna i nie robi problemów w ogóle, co?
Miła musi być i nie chamska, nie?
Na pewno wygląd ma przyciągnąć, ale charakter ma zostawić, więc...
To bardziej osobowość czy bardziej wygląd?
Bardziej w sumie osobowość.
Tak?
No. No bez wyglądu nie podejdziemy chyba do tej dziewczyny, nie?
Faktycznie chłopak zaczyna się prawdziwy od metra osiemdziesięciu?
Nie.
Nie. Nie. Nie.
Y, Facet zaczyna się od metra dziewięćdziesięciu, ja osobiście mam dziewięćdziesiąt siedem i nie wstydzę się tego.
Na dziewięćdziesiąt siedem?
Tak.
Na przykład wolałbyś być e, z wyższą czy e, starszą dziewczyną?
Raczej starszą, żeby troszeczkę więcej w głowie miała.
Bardziej ja chyba starszą.
Myślę, że ze starszą.
Nie chciałbym się czuć niżej niż ona.
Wolałybyście być z młodszym czy niższym chłopakiem?
Niższym.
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 Czy żadna opcja nie wchodzi w grę? Bo tak też można.
Żadna.
Chyba żadna.
Młodszym.
Młodszym.
A, chyba młodszym.
Młodszym. Nie dużo, ale młodszym.
Uważam, że wzrost to w ogóle nie ma tutaj znaczenia.
Naprawdę?
Tak.
Mogłabyś być z niższym chłopakiem od siebie?
Tak.
I mówisz to w pe- z pełnym przekonaniem.
Tak.
Starszą.
Starszą.
Bardziej doświadczona.
U mnie ciężko jest z wyższą czasami, ale chyba starszą.
No i co, i zrobilibyście takiego milfa?
Oczywiście, że tak.
Oczywiście, że tak. Bez problemu, no.
Ze starszą.
Ze starszą. I jaki jest taki maksymalny y, różnica wieku, która by ci odpowiadała?
No rok, dwa.
Nie no, tak dwadzieścia lat max, szczerze.
W sensie, że jakby różnica?
A, wiekowa, kur... <laughs> Nie, to nie.
Myślę, że takie dwa trzy lata, tym bardziej w naszym wieku to jest.
To na ten moment to jest rok.
Relacje damsko-męskie to temat długi i szeroki, dlatego zachęcam Was do odpowiedzenia na pytania zadane w odcinku i nie zapomnijcie o lajku, subskrypcji i dzwoneczku. Cześć!